Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy w Karpaczu na Forum Ekonomicznym w studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, a ze mną pani Monika Constant, prezes zarządu Związku Polskiego Leasingu. Dzień dobry.
Dokładnie tak. Witam serdecznie.
To taka nieoczywista nazwa, bo zazwyczaj związki mają trochę inne.
A to historyczne, historyczne, że tak powiem, zaszłości, ale zostało...
A tutaj... Ale to dobrze, wyróżniacie się Państwo.
Tak, tak.
Przed chwilą brała Pani udział w debacie na temat przyszłości samochodów elektrycznych. Niestety nie mogłem się jej przysłuchiwać, więc chętnie usłyszę, co tam było.
Powinnam streścić.
Ale ja powiem, że ja jestem może nie sceptykiem, no ale takim bardzo umiarkowanym entuzjastą, bo uważam, że te samochody powszechnie nie zaistnieją na naszych drogach.
Panie redaktorze, debata trwała czterdzieści pięć minut i nie doszliśmy do porozumienia, jaka jest przyszłość samochodów elektrycznych, więc nie odważę się teraz w ciągu kilku minut opowiedzieć o tym, jaka może być przyszłość. My jako reprezentanci branży leasingowej, która jest największą branżą finansującą samochody elektryczne, uważamy, że to jest ta technologia, która tu i teraz pozwala na obniżenie emisji i nie ma od niej ucieczki. Unia Europejska narzuciła nam pewne standardy i my tylko powinniśmy się, myślę, zastanowić, jak wdrożyć te standardy, jak dostosować legislację, jak przygotować infrastrukturę, bo w zasadzie oferta już jest, mamy sto chyba siedem modeli samochodów dostępnych w tym momencie w Polsce, czy to osobowych, czy, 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 czy vanów, więc teoretycznie ofertę mamy, musimy tylko przekonać się faktycznie do tego i przygotować od strony infrastruktury, żebyśmy mogli to odpowiednio wykorzystać. My jako grupa oczywiście pracujemy w ramach tego stowarzyszenia P S P A nad tym, żeby również od strony legislacyjnej spowodować, żeby ta technologia mogła być wdrożona, wykorzystana w jak najlepszym stopniu i w jak najszybszym czasie. Dlatego, bo nie możemy sobie po prostu pozwolić na to, żeby nadal kontynuować tę technologię spalinową. I powiedzmy, to jest faktycznie to rozwiązanie, które w tym momencie jest najbardziej udoskonalone i dostępne na wyciągnięcie ręki.
Mhm.
A o tym, co będzie za dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, porozmawiamy przy innej okazji.
Mhm. Ja myślę, że to jednak szybciej niż za dwadzieścia lat, chociażby z tego względu, że no jeden z największych producentów części, koncern Bosch, e, powiedział, że idzie w stronę wodoru, a nie w stronę e, produkowania części zamiennych do elektryków. I, i tamte prace R and D, co prawda, no ale idą, e, idą w tą, w tą stronę. Zresztą też No, tu jest dyskusja specjalistów. Przecież silnik elektryczny może być napędzany wodorem, więc to nie do końca będzie tak, że, że to nie jest samochód elektryczny.
Ja myślę, panie redaktorze, że branża leasingowa będzie w stanie sfinansować zarówno elektryki elektryczne, jak i elektryki wodorowe. I tak, oczywiście technologia wodorowa jest jak najbardziej technologią przyszłości. Jedno według mnie nie wyklucza drugiego. To znaczy faktycznie wydaje mi się, że to, tak jak powiedziałam, co mamy dostępne tu i teraz. I niewątpliwie ta technologia samochodów elektrycznych będzie na tyle doskonalona, że w ciągu, myślę, nawet trzech lat, podejrzewam, te ceny będą dużo bardziej przystępne i będą w związku z tym powszechne i wykorzystywane przez większą ilość społeczeństwa. Ja powiedziałam o tych dwudziestu latach, oby okazało się, że już za dziesięć lat będziemy mieli do wyboru stojące na podobnym poziomie zaawansowania dwie technologie i będziemy mogli wybierać pomiędzy dwiema technologiami dużo bardziej ekologicznymi. Pytanie tylko, jeżeli idziemy jakby w tej ścieżce dużo dalej, na ile energia, którą będziemy produkowali, z której będziemy produkowali wodór, na ile ta energia potrzebna do naładowania baterii czy do wyprodukowania energii będzie zielona. Ale to już jest zupełnie osobna dyskusja na temat tego,
Zielona i tania. Bo okazuje się, że, bo okazuje się, że już całkiem nieźle potrafimy wyprodukować tą zieloną energię, tylko ona będzie niestety w najbliższym czasie droga.
a najlepiej jeszcze tania.
Więc tu spowodować to, żeby ona była zielona i tania, nad tym się głowią, no i w gospodarce, i ekonomiści też. O tym zresztą rozmawiałem wczoraj tutaj w naszym studio. No właśnie, ale ja powiedziałem, że jestem może drobnym, czy nie do końca ogromnym entuzjastą samochodów elektrycznych, natomiast dane wskazują na to, że polscy przedsiębiorcy, mikro, ale i też makro, bardzo entuzjastycznie podchodzą.
Tak, te dane, które ostatnio były publikowane, pokazują, że wzrost sprzedaży samochodów elektrycznych jest gigantyczny. To znaczy myśmy odnotowali um, tych samochodów um, wyprodukowanych czy sprzedanych w Polsce, jeżeli mówimy o czystych elektrykach, to on jest wzrost na poziomie nawet osiemdziesięciu trzech procent. Oczywiście ta baza wyjściowa, rok dwudziesty pierwszy versus dwudziesty drugi, tutaj ta baza była niska. Natomiast widzimy duże zainteresowanie. My w ogóle w leasingu obserwujemy sporą sprzedaż samochodów i oczywiście jakimś tam wytłumaczeniem było to, że ta baza, brak dostępności samochodów w latach dwadzieścia dwadzieścia jeden czy nawet dwadzieścia dwa spowodował, że teraz w tym roku te decyzje zakupowe związane z, ze zmianą samochodu służbowego czy ze zmianą samochodu dostawczego spowodowały, że te wyniki są, są tak dobre.
Natomiast generalnie mam wrażenie, że faktycznie potrzebujemy nowej floty, czy to będzie flota samochodów służbowych, którymi będziemy się poruszać, nawet samochodów szerowanych, bo to również jest jak najbardziej omawiane, dyskutowane, wdrażane w firmach, ale również samochodów dostawczych czy samochodów ciężarowych.
Z jeszcze z jednego powodu mnie to troszkę zastanowiło, no bo mamy w gospodarce okres trudny. W Europie, w wielu krajach będzie recesja. U nas mówi się, i oby się tak stało, że zakończymy rok na delikatnym wzroście zero przecinek trzy zero przecinek cztery P K B w górę. No, został kwartał z kawałkiem, więc trzymamy wszyscy kciuki. A pani mówi, że pierwsze dwa kwartały, no to bardzo fajne wzrosty w sprzedaży wszystkich samochodów, i elektrycznych, i nieelektrycznych. I, i flota tutaj rzeczywiście chętnie kupuje.
Tak, no na pewno, tak jak powiedziałam, miał na to wpływ to przełożona w czasie decyzja zakupowa. No jeżeli nie mogliśmy wymienić samochodu na nowy w poprzednim roku, e, głównie ze względu na to, że te samochody nie były dostępne, e, no to podejmowaliśmy tę decyzję, więc prawdopodobnie jest to opóźnione po prostu w czasie, przełożone w czasie e, decyzja, która być może mogła nastąpić e, wcześniej.
Mhm.
Ale e, tak czy inaczej to potwierdza pewną pozytywne nastawienie, tak powiedziałabym, tych małych i mikroprzedsiębiorców, jeżeli chodzi o perspektywy zamówień. Okazuje się, że przedsiębiorcy chcą inwestować, poszukują nowych um, narzędzi pracy, jakimi może być samochód, jakimi może być maszyna, jakimi może być e, urządzenie, które jest mu potrzebne do, e, do produkcji. E, I my się z tego powodu bardzo cieszymy. Będziemy na pewno chętnie udzielali tego finansowania również w kolejnych kwartałach.
Ile teraz trzeba czekać na to, żeby po pierwsze zgromadzić wszystkie niezbędne dokumenty do załatwienia leasingu, a po drugie, no, dostać telefon z salonu, proszę przyjechać, ten samochód już jest.
Ten proces jest coraz szybszy. My jako branża pracujemy nad wdrożeniem również takiego rozwiązania, które pozwoli na jeszcze bardziej skrócony proces dostępu, który w tym momencie oceniamy, trwa około kilkunastu dni, czternastu, to zależy również od firmy, od dostępności pojazdu i tak dalej. My pracujemy nad tym i mamy nadzieję, że to będzie rozwiązanie, które będzie wdrożone jeszcze na jesieni tego roku, które pozwoli skrócić ten proces decyzyjny do nawet pół dnia, czyli taka bardzo szybka wymiana informacji i, i dokumentów pomiędzy dealerem, firmą leasingującą a klientem, więc mamy nadzieję, że to rozwiązanie, nowe zupełnie rozwiązanie dostępne w, dla całej branży leasingowej i samochodowej będzie już wkrótce dostępne. No i okaże się, że być może ta sprzedaż i dostępność samochodów jeszcze wzrośnie.
No to ciekawe rozwiązanie. Jak będzie to dostępne, to ja zapraszam do rozmowy, żebyśmy porozmawiali o szczegółach, bo myślę, że wielu przedsiębiorców no, skorzysta z tego z wielką radością.
Na pewno, na pewno się podzielę doświadczeniem.
Dzisiaj bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem w studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Dziennika Gazety Prawnej podczas Forum Ekonomicznego w Karpaczu była pani Monika Constant ze Związku Polskiego Leasingu.
Dziękuję pięknie.